Z uwagi na to, że bardzo chciałem zdążyć jeszcze wczoraj wypuścić ten filmik o normalnej godzinie. Mówię o tym filmiku na Dzień Ojca, więc poświęciłem jeden cały dzień nagrywania na to, żeby zrobić prezent mojemu tacie. Ale w zamian za to, że nic nie nakręciłem, filmiku nie opuszczam, prezentuję wam after sceny całego przebiegu moich vlogów. Także tak naprawdę jest to 16 dni faili i zabawnych sytuacji. Proszę bardzo. Mieszkałem dokładnie tu. A tu, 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 tu. Generalnie wszędzie dostawałem oklep. Teraz kącik motywacyjny. Pięknie dziś wyglądasz. Ślicznie dziś wyglądasz. Oto 5 supermocy, które uzyskasz dzięki znajomości podstaw. Oto 5 supermocy, które uzyskasz na zdobycie supermocy. O, tak. Dzięki obróbce materiału. Oto 5. Ptak ci wydziubał siodełko. Oto 5 supermocy, które uzyskasz przy niskich... Hashtag montuję, bo lubię. O, jaka wrzuta. Przysięgam, ludzie się na mnie patrzą jak na debila. Przecież w sumie ja jestem dzisiaj debilem, jak idiota się zachowuję. Hejka kochani, to znowu ja, wasz ulubiony youtuber. Jak zareaguje na to moje środowisko?
Sportowcy bywają bezwzględni.
Dzisiejszy filmik ma wysokie stężenie idiotyzmu. 3, 4 zdjęcie, hej! Suma podstawy równa się kwadratowi obu ramion. Takiego też sobie kupię za hajs z YouTube'a. Oto 5 supermocy, które uzyskasz niskim budżetem, niskim kosztem. Kurwa. Tomek! Idźcie beze mnie!
Taga. Następnym razem coś większego, jakieś Alpy, nie? Taga, nie pomagasz mi. Taga.